Okej, witam was, jestem doubleGT. To jest demo z gry LEGO Hobbit. I zaczniemy sobie już grę, niech to mi leci. A ja powiem, dlaczego na przykład tą grę właśnie nagrywam.
Drenched and exhausted, the company stumbled across the entrance to a large empty cave.
Znaczy to na razie jest demo, ale dlaczego zaczynam jakby od demo, a później najprawdopodobniej będę kontynuował, ponieważ zakupię raczej tą grę w 11 kwietnia, bo będzie wtedy premiera polska w Polsce, a światowa będzie 3 dni wcześniej.
It seemed luck had granted them an ideal place to wait out the storm. However, all was not as it seemed.
A dlaczego też Lego?
Safe enough.
No, Lego to niby tam się kojarzy dla dzieci albo coś.
Caves in the mountain are seldom unoccupied.
To jest też dla mnie też takie odświeżenie i zobaczenie, jak ta produkcja, nie wiem, też poszły w jakim kierunku. Ponieważ ja pamiętam, jako dziecko grałem w Star Warsy Lego. Pierwsza część, znaczy no w 1.3, epizody 1.3 to były jakby drugie Star Warsy chyba, ale przynajmniej w te grałem. Tam gdzie nie Luka, no Luka jeszcze nie było, o to chodzi, no po prostu prawidłowe epizody 1.3. I teraz chcę zobaczyć, jak zrobią Lego Hobbita, bo szczerze mówiąc ja nie jestem żadnym fanem fantasy, czyli jakim jest film Hobbit, ale naprawdę ten film jest też taki, ma coś w sobie, taką epickość, taką po prostu świetnym. Po prostu po pierwszej części, chociaż oglądałem w dubbingu i to trochę też bolewa nad tym, później sobie dopiero w domu to obejrzałem jakby w wersji oryginalnej i po prostu na drugą część jak poszedłem, to wyszedłem naprawdę takie wow, po prostu takie na mnie wrażenie ten film zrobił i po prostu teraz tak oczekuję tego <laughs> grudnia, chociaż to jeszcze tyle czasu na to, żeby dokończyć tą całą historię i się wszystkiego jakby dowiedzieć, chociaż książki też nie czytałem, dlatego też taką mam jakby ochotę na niespodziankę albo cośkolwiek. No, później dopiero podejrzewam, że po trzeciej części, po obejrzeniu trzeciej części na przykład mógłbym się zabrać za książkę, żeby sobie z fabuły jakby z książki, choć możemy się mylić, dobra, ale przynajmniej teraz jesteśmy w grze, tyle na temat moich jakby odczuć z samego filmu, czy też skąd to wyszło, no to wszyscy na pewno sobie już tam na pewno kojarzą wszyscy, że o filmie Hobbit. Dobra, więc już bez bredni jakiś zobaczymy, jak tutaj nasze demo się zaprezentuje. Dobra, tutaj widzę, że jesteśmy oczywiście w tym momencie z pierwszej części i to nie jest jakiś początek, to nie jest początek, to jest bardziej nawet ku końcowi pierwszej części to jest.
U tego, nawet nie pamiętam, jak on się nazywał. Ten taki królek. O, jest nawet właśnie Gandalf, pyk, i się pojawia. Mam tylko pewne obawy do audio, ponieważ audio jest tutaj oryginalne z filmu. O ile tak czytałem i słyszałem. I z tego, co już, bo już grałem w to demo, audio nie jest najwyższej jakości. Chociaż da się pewnie przeżyć to. <laughs> O, to jest fight. <laughs> Dobra. No. O, myślałem, że jestem Gandalfem, no. Teraz mi Gandalf jest potrzebny. Tak czy nie? Tak, chyba tak. Dobra, tutaj mamy walkę. Ciekawe też, ile jakby czasochłonne, ile czasu, nie wiem, ile czasu po prostu zajmie rozgrywka. Co tutaj? Nie, co? Aha, tu się z ten łucznikiem najpierw robię. O właśnie. Tu jakieś takie bossy? <laughs> Nie wiem, jak to nazwać to. To mi bardzo przypomina styl Mario, ponieważ Mario i Luigi były właśnie takie, gdzie trzeba było jakby drużynowo to zrobić. To przeprowadzić ten ostateczny atak. Takie wskakiwanie właśnie jeden na drugiego. I teraz będzie nam potrzebny ten. Pyk. A, B. Się wszystko. Dobra. No, no, come on. Pyk, pyk, pyk. Yeah. Tutaj się nam trochę zdenerwował też. Tu też właśnie, jak już grałem, to na pewno jest dużo, dużo więcej tych możliwości w porównaniu jakby z tym, co tak naprawdę raczkowało też te Gwiezdne Wojny, chociaż to też nie była ich pierwsza produkcja. Aha, tu się... I tu też jest jakby... Dobra, trzeba znaleźć. No come on. Nie wiem, gdzie tu ten moment jest. O, tu. Dopiero.
Gdzie, no właśnie tutaj też jest różnica, czy przytrzymam dany przycisk, czy go tylko wcisnę, jest więcej możliwości. Dużo więcej zdolności jakby też mają poszczególne krasnoludy. No a Gwiezdne Wojny to był wiadomo, blaster, miecz świetlny i niektórzy potrafili budować, niektórzy się zaczepiać, chociaż ja to tam bardziej ogarniałem, bo to jak byłem też fanem tych Gwiezdnych Wojen, no to też tam wszystkich kojarzyłem. Więc łatwiej było mi zapamiętać, co każdy poszczególny bohater potrafi zrobić. A tutaj na pewno nie zapamiętam. No chociaż może po tej grze zapamiętam chociaż część tych imion. Tam Kili, jakiś Fili, jakieś Ili, co nie wiem. Bynajmniej. Dobra, tu Gandalf jakiś potrzebny. Gandalfa to już <laughs> zapamiętać można, ale chodzi o tych krasnoludów. Dobra. No nie, nie Gandalfa, czy kogoś innego. Ojej. No dobra. Dobra, jedziemy. To mi się naprawdę podoba to. Mam nadzieję, że będzie więcej coś z tego typu. Że, dobra, okej. Szybko, czy mógłbym pójść jeszcze tam? Jakbym jeszcze to miał. Dobra, podniesiemy sobie mostek. Póki co na pewno jest ten, przynajmniej ta lokacja jest tak... Jest jakby ciaśniejsza. Gwiezdne Wojny też były bardziej... Miały więcej jakby przestrzeni, można było więcej pochodzić, czy też więcej się nabiegać. To jest bardziej taka no platformówka, tak? Szczerze mówiąc, to ta lokacja jest właściwie tylko platformówką. A, dobra, teraz ten łucznik. Nie, nie, ten co z procy wali. Aha, to już kojarzę chyba, który to jest. Tak, tak, już nie? No, okej. Jeszcze można sobie porozwalać różne rzeczy. Te kasiorki, ale w demie to <laughs> wiadomo, że tam się nic nie liczy. Chociaż jakbym nagrywał z tego serię, to... No... Dobra, skacz, skacz. Dobra, jest. O, to jest akurat ten, co teraz muszę przewalić. Z młota, czy z czego tamkolwiek.
Teraz coś mnie nie zaskakuje, będę chciał na przykład tą grę przejść za pierwszym razem, nie jakoś za drugim czy którymś, czy po przejściu, bo chodzi, właśnie o to chodzi, żeby nie po przejściu, tylko tak na świeżo i nic jakby nie... Coś tu trzeba było zrobić chyba, trochę przyciąć tę linę. Właśnie. No chyba mnie zgniotło. Na świeżo, o, to jest trochę takie... Znowu takie branie. <laughs> Weźmiemy go? <laughs> Ja myślałem, że on go też przerzucimy. Pierwszy raz mi tak się zdarzyło. Tam kto jest potrzebny. I wtedy będzie jakby w nagraniu będzie trochę lepiej to. No nie, to byle kto chyba mógł być. No i wtedy będzie wiadomo, tak będę mógł... Moje zaskoczenie będzie jakby na nagraniu, a nie takie wiadomo nudne przejście, czyli w tym momencie to mógłbym na przykład przechodzić i opowiadać coś o tym, ale no teraz mnie nic nie zaskakuje. Ja wiem, że tu trzeba to wziąć, to trzeba podpalić. O właśnie. Zajarało się. Puk. Tu będzie trzeba łucznika wziąć. I wejść na to. Już wszyscy są? No nie, nie wszyscy. Też to są tacy bohaterowie, którzy pod przyciskiem ataku w zależności od odległości przeciwnika daną bronią dysponują, jak Gandalf, czy właśnie w tym momencie tutaj ten Kili, czy jak on tam ma, ten krasnolud. A tu Gandalfa chyba trzeba było wziąć. I sobie wyczarować takie tutaj różne rzeczy. No, B, B. O właśnie. No Gandalf na przykład z daleka strzelał właśnie takim czymś, a jakby podchodzi do bliska, to może walnąć z miecza. Tu akurat nic takiego nie ma. Podnoś to. Podnieś to. Gdzie to jest? Chyba wróciło na miejsce. No właśnie. Pyk i... No właśnie, Lego to też jest, żeby zbudować coś, znaleźć do tego część, a następnie to uruchomić i przejść dalej. To jest wiadomo taka prostota, a zarazem też przyjemność jakby patrzenia na to, w postać przez pryzmat jakby gry, ponieważ no, jeśli się obejrzało film i to wszystko i wiadomo, wie się, że to jest na podstawie tego, to też jest taka ciekawość, jak to też zaprezentowali. Jestem też <laughs> ciekaw, ile tu też trochę humoru, czy to będzie humor w ogóle, czy to będzie tylko na serio adaptacja jakby filmu, ale to jest mój boż. Bo w Gwiezdnych Wojnach naprawdę tam był też taki humorek jakby. No właśnie. Teraz tak. Tutaj się wspinamy. Tutaj muszę uważać, ponieważ już raz przeszedłem i były te bugi. Nie wiem, czy niektórzy kojarzą. Muszę przejść tutaj, żeby jak na mnie naskoczą, to muszę stać w tym miejscu. Ponieważ teraz jeśli wcisnę X-a, o właśnie, to mogę takie coś zrobić i wtedy wejść tutaj. Ponieważ muszę tu wejść, żeby rozwalić im tu drogę. O właśnie, rozwalić drogę. Rozwalić takie jakieś beczki, czy co to było, żeby im zrobić tą drogę. Aha, bo to trzeba było się zamienić. I tutaj jest właśnie ciekawe. To muszę jeszcze raz zobaczyć. No tutaj... Tu mamy jakieś rzeczy. Tutaj, dzięki którym buduję i teraz dostajemy takie coś i to do końca tego nie rozumiem. Czy tu trzeba zbudować to coś, tylko... Okej, to pyk. To pyk. Pokaż za to zostaniemy, jeśli to zrobimy dość szybko. Nie, to nie to. Pyk. Tak mi się wydaje, nie wiem jeszcze. To będę musiał zobaczyć. Tu mamy to. To na pewno nie było w Star Warsach, to <laughs> jestem pewien, to jest w ogóle jakaś nowość, nie wiem, czy to gdzieśkolwiek było użyte w jakichś innych Lego grach. Dobra, tak. To już chyba zrobione. I co, 11 tysiaków dostanę? Chyba tak. Aha. Bo ostatnio jak to robiłem, to wyszedłem na zero. <laughs> Dlatego nie byłem pewny, czy to jest rzeczywiście tutaj zaraz się rozwinie na dole, przynajmniej powinno, tak jest drabinka. O właśnie, pach, jeszcze można tak rypnąć o ziemię.
Dobra, przechodzimy tutaj troszkę tnie niekiedy. Ale i tak ładnie mi to idzie, więc no teraz jakiś jest problem. No, panie, to jest zaraz koniec tego, no tak, tutaj jest Gandalf, zaraz pójdziemy czymś. Tutaj tylko walniemy takie coś, no. Jeszcze tym trzeba chyba młotem przewalić. No właśnie, pach, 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 pach. Utoruję sobie drogę i tam chyba jest koniec. Dobra, jeszcze sobie Gandalfem przejdziemy. Widzę, że coś mnie goni. O, z laski dostaniesz. No nie ty. No właśnie. Tutaj już nie będę zwracał uwagi, nawet nie wiem, jak to zrobić. Jeszcze tego nie zebrałem, to co było tam u góry. No właśnie, to jest ostatnia scena, która ma nas zachęcić do zakupienia tej gry. No właśnie. No i to by było na tyle. Jeszcze mi się na koniec przycięło, więc nie wiedzieliście o tym. No dobra, mniejsza o to. To było demo Hobbita, więc mam nadzieję, że będziecie oczekiwać, ponieważ będę się rozkręcał jakby przed PCM-em w tej grze, dlatego mam nadzieję, że będziecie oglądać. I to będzie też trochę tak dla mnie bardziej przy okazji jakby dla YouTube'a, o tyle powiem, ale więc do zobaczenia i mam nadzieję, że będzie naprawdę bardzo fajna, niezwykła podróż. Do zobaczenia.